W tym seciku szłam na pierwszy dzień studiów. Ten pierwszy dzień studiów był około rok temu, bo dzisiaj jest poniedziałek i powinnam być na studiach, ale zaczynam dopiero od środy. I w ogóle, co my tutaj robimy? Sprzątamy szafę. Mimo że nie jest jeszcze jakoś mega zimno, to jednak już nie potrzebuję takich rzeczy, więc będę to pakować. Niektóre rzeczy idą od razu na sprzedaż, bo widzę, że nie przechodziłam w nich ani jednego dnia lata. I wyciągniemy sweterki. Powyjmowałam jakieś swetry, więc to zaraz idzie do prania. Tu jestem ja w lusterku, a tutaj są jeszcze jakieś właśnie rzeczy, które totalnie nie nosiłam w te lato i chcę je sprzedać, więc wpadajcie na mój Vinted, bo praktycznie cały czas tam wlatują jakieś nowości, bo zauważyłam, że trochę mi się zmienił styl, już wolę trochę inne rzeczy, trochę może bardziej stonowane, więc wpadajcie, bo cały czas tam jest coś nowego. Idę dalej tutaj poogarniać i niedługo będę musiała iść na jakieś większe zakupy z tego, co widzę, bo brakuje mi basiców po prostu. Lecę właśnie na uczelnię, pierwszy dzień. Jest środa, dlatego że moja grupa zaczyna od środy. No i co? Życzę mi powodzenia, zobaczymy, jak to będzie na tym drugim roku. Crazy, dopiero szłam na pierwszy. Wróciłam ze studiów do domu. Miałam dzisiaj 5 godzin wykładu, więc trochę mój mózg jest zmęczony i muszę poodpoczywać. Mam plan dzisiaj iść na siłownię, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. I co? Nie było tak źle. Było całkiem ciekawie. Znaczy, w ogóle było ciekawie, tylko wiecie, jak się słucha o czymś 5 godzin, to można dostać już pierdolca pod koniec. Cieszę się po prostu z tego, że zaczynamy znowu student era. Podoba mi się ta era. Nie, ja po prostu lubię studiować. Jest to dla mnie przyjemne i myślę, że dla większości osób by było, jeśli się studiuje coś, co cię realnie interesuje. A jesteście na fajnej uczelni, bo to też dużo daje. Więc ja idę odpoczywać. Witam Was kolejnego dnia. Zobaczcie, jak jest szaro-buro. Jak ja odejdę trochę dalej. Światło wygląda tak, bo jest tak ciemno za oknem. Chciałam Wam pokazać w ogóle mój look na dzisiaj, tylko Was tu gdzieś postawię przy tym świetle, bo nigdzie indziej nie będzie widać dobrze. Taki mam dzisiaj look w stylu old money. Mam takie garniturowe spodnia, spodzień i sweterek z Ralpha i taką fryzurkę i z tyłu mam kokardkę. Ja jestem zakochana, ostatnio w ogóle bardzo polubiłam taki vibe old money i Wojtek też polubił vibe old money, więc tacy we dwójkę będziemy.
I co? Zaraz wychodzę na zajęcia. Dość tego, co się dzieje teraz w internecie. Mnóstwo tego po prostu żygać idzie tym. I ja nie będę mówić, co o tym uważam, bo jeśli ktoś uważa inaczej niż, że jest to po prostu obrzydliwe, straszne i tak dalej, to nie wiem, co jest z wami nie tak. Wiadomo, że wszyscy mamy bardzo podobną opinię na ten temat, ale ja chciałabym tylko zaapelować, żebyście dbali o swoją głowę w tym czasie, dlatego że ciągle czytanie o tym, słuchanie, że to wyskakuje z każdej strony, serio może na nas bardzo źle wpłynąć. Nie mówię już o tym, że na przykład mieliście podobne sytuacje, byliście ofiarami i ciężko się o tym słucha, ale na przykład mi na szczęście nigdy się to nie stało, dzięki Bogu, nie miałam nigdy takiego problemu, a i tak mi się tego ciężko słucha, bo po prostu nasz mózg nie lubi takich informacji z każdej strony. Wiadomo, że dobrze, że się o tym mówi, ale trzeba dbać też o swoje zdrowie psychiczne i po prostu kiedy czujecie, że obniża wam to nastrój, że ciężko wam się już tego słucha, to wyjdźcie z tych social mediów, puśćcie sobie jakiś serial, poczytajcie książkę, po prostu cokolwiek. Ja chciałam właśnie tylko apelować o to, o dbanie o swoją głowę, bo to jest mega, mega ważne. Takie treści po prostu świadomie albo podświadomie na nas wpływają niezbyt pozytywnie, bo jak coś takiego może na nas wpływać pozytywnie? Dbajcie o siebie po prostu. Właśnie w tle Wojtek robi obiad, a ja wam opowiem, jaka mnie tragedia się przytrafiła w tym weekendzie, bo jest niedziela. Dla wszystkich osób, które nosiły aparat.
Pierdnęłaś!
Co?
Fuj!
Ja pierdolę, jaki jest jebnięty.
Ja pierdolę.
Aha, ale śmieszne! Dla wszystkich osób, które nosiły aparat, za zębami macie taki drut, który wam trzyma zęby i ten drut mi się kawałek odkleił. A jakby to się zdarza i to haczy i wtedy szybko się idzie do ortodonty, a że mi się to stało w weekend, to nie miałam gdzie szybko iść do ortodonty i w ogóle mój ortodonta może za tydzień, więc się tak męczę, więc też tak nie nagrywałam za dużo, w sumie nic nie nagrywałam, bo jest to dla mnie mega uciążliwe. I jutro będę kombinować na jakieś takie ala pogotowie stomatologiczne czy coś, czy mnie gdzieś przyjmą, a od wtorku zaczynam pracę. Więc to będzie mocny tydzień i widzę, że muszę bardziej ogarnąć moje zorganizowanie, dlatego że to będzie pierwszy tydzień po powrocie, gdzie będę łączyła studia i pracę i chcę jeszcze tego YouTube'a robić cały czas jakby, wiecie, systematycznie, więc no muszę trochę ogarnąć moje zorganizowanie w tym momencie. W ogóle byliśmy dzisiaj z Wojtkiem tak samo ubrani, ale Wojtek już się przebrał po domowemu, ale wyglądaliśmy mega cute. Moja mama nam zrobiła...
Monia zrobiła zdjęcia, więc wyślemy i w sensie wyślę Oliwii i wstawi.
Tak. Tak, ale to jest takie zdjęcie typowe, wiecie, proud mama, nie? <laughs> Ale no, przynajmniej jest.
Hej, hej, tak jak widzieliście, byłam na uczelni i teraz wróciłam do domu. Zrobię sobie coś na szybko do jedzenia i lecę na siłownię. W ogóle jutro jest 10.10, idę pierwszy dzień do pracy, więc nie sądzę, że to przypadek. Ponadto miałam dzisiaj bardzo fajne wykłady i stwierdziłam, że dowiaduję się dużo mądrych i ciekawych rzeczy na tych studiach i chciałabym więcej przekazywać tego Wam na YouTube'ku. Pani profesor mówiła, czasami myślimy, że jakby nasz głos nie ma znaczenia i nawet jeśli mamy tam jakąś mądrą wiedzę w sobie, to jej nie przekazujemy dalej, no bo nie wiem, nie jesteśmy popularni. Ale tak naprawdę, mówiąc jednej osobie jakąś informację, tak naprawdę trafiamy do 50 osób, tak około statystycznie, bo ta osoba następnej powie, następnej, następnej, następnej i tak około macie dostęp do 50 osób. Teraz tak sobie myślę, że mówiąc to jednej osobie trafiacie do 50. Ja mam tutaj, załóżmy was tak około 500, czyli tak naprawdę trafiam do ponad 2000 ludzi jakimiś takimi swoimi słowami. I później poszła mi dalej rozkmina. Spójrzmy na przykład topkę internetu. No w ogóle teraz, przy tym co się dzieje, jeśli chodzi o Pandora Gate, no to nawet nie ma co mówić, ale tą inną topkę internetu. No to tak trochę jest to przerażające, patrząc na to, co ci ludzie sobą reprezentują. Nie wszyscy oczywiście, niektórzy mają coś w głowie. Z ciekawostek jeszcze na wykładzie dowiedziałam się, że na przykład nie wiedziałam tego, że w Polsce jest tak zwany mit matki Polki, czyli kiedy rodzicie dziecko, to zostajecie matką i jakby to jest wasza główna rola i wiadomo, że jakby nigdy nie byłam <laughs> za tym sposobem myślenia, ale na przykład w mojej rodzinie się bardzo powiela to, że po prostu swoje dziecko kochasz miłością nieskończoną bardziej niż siebie, a nie do końca powinno tak być. W sensie zawsze powinniśmy stawiać siebie na pierwszym miejscu, nawet jeśli mamy to dziecko, to i tak najważniejsi jesteśmy my i w tym myśleniu nie ma nic złego. Tego się dowiedziałam i jest to bardzo ciekawe, bo nigdy nie został mi przedstawiony taki obraz, więc chwila dla Was, żeby pokminić. <laughs> Nie działy się jakieś niesamowicie ekscytujące rzeczy w tym tygodniu, może takie, wiecie, pod vloga, ale jest to teraz po prostu bardzo przyjemny czas, bo i zaczynam studia, drugi rok i jutro zaczynam pracę i po prostu ten weekend teraz nie nagrywałam, a spędziłam mega przyjemny czas po prostu z moim chłopakiem i takie mam teraz slow life i bardzo, bardzo mi to odpowiada, szczególnie jak patrzę na to, jakie ludzie teraz mają, tutaj odnoszę się do tej sytuacji w internecie, jak ludzie teraz mają jakby życie, dramaty, kryzysy i po prostu bardziej cenię ten mój spokój i to, jak to u mnie wygląda. Jeszcze jedna rzecz. Ostatnio oglądałam z Wojtkiem jakiś tam odcinek, chyba to było WK, typowy odcinek, żeby się pośmiać i odmurzyć. I Wojtek do mnie mówi, ale jest śmieszny odcinek, coś tam, wiecie, że haha, i że ja powinna coś takiego nagrać. I ja mówię, że jakby no, że jest to śmieszne i fajnie się to ogląda, ale totalnie Mam inny pomysł na siebie i stwierdziłam, że mega lubię to po prostu, w jaką stronę zmierza ta moja cała historia z social mediami i tak dalej. Dlatego, że oczywiście mogłabym właśnie robić coś takiego typowego pod content, co się fajnie klika, ale ja się utożsamiam z właśnie takimi slowly vlogami, treściami rozwojowymi, psychologicznymi, takim zwykłym życiem, oczywiście przeplatany moją osobowością, która już nie jest aż taka spokojna, ale wiecie, o co chodzi. Takie, wiecie, vlogi, żeby sobie rano w sobotę puścić do kawki, do malowania. No po prostu to jest totalnie mój vibe i zdrowe miejsce w internecie. <laughs> Patrząc na to, że teraz w internecie się robią czystki, to mam nadzieję, że będzie coraz mniej tego toxic świata i właśnie takie zdrowe rzeczy będą bardziej na topie, ale to nawet nie chodzi o to, żeby być na topie czy nie, tylko ja uważam, że jeśli coś jest szczere i zgodne z tobą, to to się zawsze sprzeda i zawsze pójdzie dalej. Więc takie luźne przemyślenia ode mnie. Pewnie sami podłapaliście ten vibe, skoro tu jesteście, ale jeśli ktoś dalej nie podłapał vibe'ów, w jaką stronę idzie moja działalność, to ona zdecydowanie będzie szła w takim po prostu zdrowy, normalny content, żeby się wychillować, żeby nie być przebodźcowanym. Mega, mega ważne. Od dłuższego czasu bardzo zwracam na takie rzeczy uwagę, a tym bardziej, kiedy zaczęłam się o tym uczyć o tym, jak bardzo nasz mózg jest przebodźcowany, to tym bardziej doceniam takie treści. Już teraz naprawdę kończę. Witam Was we wtorek, 10.10 i dzisiaj idę pierwszy dzień do pracy, więc to nie jest przypadek. Tak się prezentuje moja stylówka. W ogóle ten sweter jest z Mohito i jest tak piękny i do niego mam spódniczkę. Tylko że dzisiaj jest tak zimno, że jednak wybrałam spodnie i jeszcze nie kupiłam rajstop. Więc tak wyglądam. No i co? Życzcie mi powodzenia. Ja jeszcze idę przed tym na uczelnię i zobaczymy, jak to będzie. Ja jestem dobrej myśli. Tak wyglądam. Jest 10 rano, zrobiłam sobie śniadanie i siedzę przed kompem, dlatego że za pół godziny zaczynam szkolenie online dotyczące mojej pracy. Jeśli chodzi o wczoraj, wczoraj był pierwszy dzień, powiem Wam, że mam świetne, świetne odczucia. Jakby wiecie, praca jak praca. Jest dużo rzeczy nowych do nauczenia i tak dalej, ale to gdzie nie pójdziecie, musicie się nauczyć mnóstwo różnych nowych rzeczy. Ale najważniejsze dla mnie, gdziekolwiek idę, czy to jest szkoła, czy to jest praca, czy to są, nie wiem, znajomi, atmosfera i to, jak ja się tam czuję. Ja się tam czuję bardzo dobrze, jest naprawdę świetna atmosfera, jak na razie. <laughs> Nie no, mam po prostu dobre przeczucia, wy wiecie, że ja mam świetną intuicję i zwykle I zwykle się nią kieruję w życiu i tak też jest teraz. Tutaj w ogóle wykorzystałam to, że mamy taki dzień przed kompem pani prezes i mam olej na włosach, pielęgnację, więc wszystko gra bardzo, bardzo fajnie. Czuję trochę, że ten vlog jakby nie ma w sobie nic takiego exciting, ale takie tygodnie też się zdarzają. Jakby taka jest rzeczywistość. Mam nadzieję, że was nie rozczarowuję. W ogóle sorry z tym opóźnieniem, w sensie, że nie było w poprzednim tygodniu filmu. Nie chcę się tłumaczyć, ja strasznie, strasznie pracuję nad tym, żeby się nie tłumaczyć przed ludźmi, więc ja się nie tłumaczę. Ja po prostu oznajmiam, że raczej już takich poślizgów nie będzie. Ale dużo się dzieje u mnie prywatnie. A później idziemy na pazy, więc pokażę wam nowe pazy. W ogóle nie zrobiłam na Insta fotki jak zawsze z tymi pazami, a były naprawdę śliczne. Więc pokazuję na vlogu, że były takie i były super. A teraz chcę zrobić coś, czego nie robiłam i nie widziałam u innych. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Tyle. Eksperymentujemy. Jedząc swoje śniadanie, mam takie przekminy. Właśnie jeszcze co do tego tłumaczenia, do tych myśli, że właśnie <clears throat> nie udało mi się w tym tygodniu wstawić filmu i od razu o, jesteś beznadziejna, gówno osiągniesz, serio, taki krytyk mi się włącza. Cały czas sobie powtarzam taką afirmację. Usłyszałam ją od Kendall Jenner w ogóle. I don't chase, I attract, czyli takim luźnym tłumaczeniu ja nie gonię, ja przyciągam. Właśnie cały czas sobie to powtarzam w takich chwilach, że i tak przyciągam wszystko, co najlepsze do mnie i jeśli to, co robię, ma być tym docelowo albo po prostu ma być częścią tej mojej przygody, podróży, to i tak przyjdzie. I to nie chodzi o to, że teraz ja siadam na dupie i tak to i tak przyjdzie, gówno robię. No nie, no cały czas jakby wkładam w to moją energię, moje chęci i tak dalej, i tak dalej, ale bez napinki. Bez totalnej napinki. Jeśli są jakieś potknięcia, to jakby to nie waży o wszystkim. Nie wiem, jakby mam takie myśli negatywne w tym temacie. Na przykład jeśli chodzi o trening. Ja wiem, że jeśli w danym tygodniu pójdę raz, a przez inne tygodnie chodzę cały czas te 4 razy, 3 razy tygodniowo, to ten jeden tydzień nie zaważy o moich jakby osiągnięciach. Wiecie, o co chodzi. Czasami fajnie sobie to przełożyć na przykłady, w których nie macie w tym problemu. Oliwia bawi i uczy. Hej, hej, właśnie wróciłam ze studiów i chciałam wam pokazać, jak ładnie dzisiaj wyglądałam. W sumie z rana wyglądałam lepiej, bo miałam jeszcze ładne loki. No moje włosy, jeśli chodzi o loki, potrafią przetrwać 4 godziny, nieważne ile lakieru, a później mamy coś takiego. Ale to jest ta spódniczka z Mohito. Gówno widzicie. O, taka spódniczka z Mohito. Ostatnio miałam ten sweter i to jest spódniczka do kompletu z tym swetrem, więc naprawdę super sprawa. I mam taką słodką kokardkę, więc czuję się mega, mega pretty. I w ogóle taki lifehack, bo dzisiaj była niezbyt ładna pogoda, ale też nie było mega zimno, żeby się nie zdecydować na spódniczkę. Wstałam rano i mówię, w ogóle miałam taki już se humor z rana, bo obudziły mnie budziki mojej mamy i wszyscy wiecie, jakie to uczucie, kiedy nie budzi wasz budzik. No i byłam taka bra i chciałam ubrać bluzę i wiecie, dresy i iść, ale po chwili sobie myślę, nie rób tego, Oliwia. Nie rób tego, ubierz się ładnie, od razu będziesz się lepiej czuła. I rzeczywiście tak było, więc serio czasami polecam się przełamać. Druga sprawa, <laughs> stałam na przystanku i dostałam od pana taki śliczny różowy długopis. To twój wybór, idź na wybory i pan powiedział, że się przyda w niedzielę i żebym poszła. Ja powiedziałam panu, że na pewno się przyda, bo pójdę. Więc taki sobie śliczny różowy długopisik dostałam i takim miłym akcentem mogę zakończyć tego vloga, myślę, żeby go wam dzisiaj zmontować, żebyście sobie go ładnie oglądali w niedzielę, kiedy właśnie są wybory, więc rusz dupę i idziemy. No i co, widzimy się w następnym filmie, wpadajcie na sociale po więcej. Już teraz czuję, że wracam do ogarnięcia, jeśli chodzi o studia, pracę i tak dalej, więc będzie git.